Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających i krytykujących. Dzisiaj nowe chipsy o smaku kremowej papryczki firmy Rollens. Cena około pięć złotych. Jest to nowość na rynku, tak jak widzimy. Bardzo ładne opakowanie, smażone na oleju słonecznikowym i mają delikatne, no są bardzo chrupiące, delikatne, więc tutaj jak najbardziej dzieci mogą to chipsy jeść. Czy powinniśmy te chipsy kupić, omijać czy rozważyć? Ja uważam, że moja ocena to jest rozważyć, ocena dwa i pół, ani dobre, ani złe. Po prostu te chipsy są neutralne w smaku, są bardzo delikatne i jak najbardziej na imprezę się nadają, będą smakować każdemu, natomiast no, nie ma tego efektu takiego, że są fajne te chipsy, czy po prostu są neutralne, więc yy, jak najbardziej na imprezę się yy, no, nadają. No i tak do jedzenia na co dzień też, aczkolwiek ja no już raczej nie kupię tych chipsów, bo ja wolę yy, po prostu chipsy, które mają mocny smak, a te są dla mnie za delikatne. Yy, No ale każdy ma inny smak, yy, więc do usłyszenia w następnym odcinku. Jeśli chciałbyś taki test swojego produktu, restauracji właśnie, czy inny produkt umieścić na moim kanale, zapraszam. Chętnie udostępnię. Pozdrawiam, cześć.